Hej kochani, dzisiaj sobie zaczniemy bardzo ważny temat tak naprawdę, długi karmiczne, tarot, rytuały, a zapłata, która nie tylko jest zapłata pieniężna, ale ogólnie rzecz biorąc. Podzieliłam sobie to na 10 podpunktów, które są bardzo ważne na takiej zasadzie. Pierwszy podpunkt: jak tworzą się długi karmiczne. Oczywiście musicie wiedzieć, że jeżeli idziecie, nie wiem, do kosmetyczki, jeżeli idziecie do mechanika, do elektromechanika, idziecie do stolarza, zamawiacie te meble na takiej zasadzie, czy idziecie po prostu do sklepu, chcecie kupić bułki, musicie za to zapłacić. Jeżeli na przykład idziesz i kradniesz, to masz również dług karmiczny, tak? Na takiej zasadzie. Też od razu odpowiesz za to pewnie przed sądem, tak? Na takiej zasadzie, ale jak się tworzą długi karmiczne? Jeżeli chodzi o pracę z energią, czyli po prostu no, już tarot, rytuały. Czyli, że jak nie ma równowagi w dawaniu i braniu, po prostu na takiej zasadzie, cena musi być adekwatna do danej usługi. Jeżeli ja na przykład robię tarota, to na przykład chcę za to na przykład powiedzmy, nie wiem, 44 zł, tak? Na takiej zasadzie. I jeżeli klient chce skorzystać z wróżby, musi mi za nią zapłacić. Jeżeli na przykład zapłaci, a cofnie przelew, jest to również oszustwo, gdzie po prostu mnie oszukuje i po prostu ma gdzieś moją pracę, mój czas pracy w to włożony, moją energię, jak i moje zdrowie tak naprawdę i mój dar w sumie też, tak? Musi być ta równowaga zachowana. Jeżeli ja coś Ci daję, musisz coś dać od siebie. Coś, co w sumie mi to pasuje, ale co, to ja to ustalam, tak? Bo ja jestem Twoim usługodawcą, a nie po prostu Ty moim, na takiej zasadzie. Następnie, jak je spłacić? No i tutaj właśnie to jest to, że musi być ta zachowana równowaga. Jeżeli na przykład, tak jak powiedziałam wcześniej, ja coś daję od siebie i ja ustalam co. Co Ty musisz mi dać od siebie, czy Ty musisz mi zapłacić, czy Ty musisz dać mi opinię, czy cokolwiek innego. To ja to ustalam, a to nie zależy od Ciebie na takiej zasadzie. Następnie, czemu na to są narażone wróżki, tarociści, rytualiści i tak dalej, na te właśnie takie długi karmiczne? Dlatego, ponieważ one mają dar, mają wiedzę tajemną, co nie każdy po prostu człowiek ją ma, tak? To też jest to, która nie jest zawarta w podręcznikach, w e-bookach na takiej zasadzie. Po prostu też muszą ten dar rozwijać i muszą je dobrze, dobrze ten dar spożytkować. Na takiej zasadzie nie może być ta energia rozdawana na lewo i prawo, ten dar nie może być rozdawany na lewo i prawo. Na takiej zasadzie to, że ja na przykład biorę karty, tasuję te karty, łączę się z Twoją energią, To też mam odczyt z góry na takiej zasadzie, bądź na przykład od bóstwa, od byta jakiegoś i tak dalej, i tak dalej. Tak więc ja też po prostu gdzieś tam za to muszę płacić i Ty też musisz mi płacić, że tak to bym ujęła, żeby po prostu była ta równowaga zachowana. Następnie, jakie mogą być skutki zadłużeń? Skutki zadłużeń mogą być od chorób, wypadków, może być strata pracy, strata dużej ilości pieniędzy, bądź w ogóle możesz nie mieć pieniędzy tak naprawdę. Może być również strata partnera, strata domu czy mieszkania, tak, na takiej zasadzie, albo strata nawet Twojego zwierzaka, choroba Twojego zwierzęcia, czy choroba Twojego dziecka, tak? I to nie tylko jest tak, że to za to płaci wróżka, czy tam rytualista, czy tarocista, ale także jej bliscy, jej zwierzęta, jeżeli o ile je ma, na takiej zasadzie, jak i klient. Klient i jego bliscy. To też jest bardzo ważne, co mało osób o tym pamięta. Też jest ważne to, że jeżeli, tutaj troszeczkę ominę temat, pójdę troszeczkę dalej, jeżeli Ty jako klient korzystasz z darmowych, w cudzysłowie darmowych, tarotów na przykład, wróżb, tak, czy tam rytuałów intencyjnych, obojętnie, musisz wiedzieć to, że energie się mieszają. Tutaj korzystasz od jednej, tu od drugiej, tu od trzeciej, a w Twoim polu energetycznym zaczyna się robić wielki syf, tak? Ten syf ma wpływ oczywiście potem na Twoje życie, na Twoje zdrowie psychiczne, jak i fizyczne i też również tak możesz dostać po tyłku, tak? Na takiej zasadzie. Nie można aż tak zmieniać co chwilę wróżki, co chwilę rytualistów, bo każdy z nas ma również inną energię na takiej zasadzie, jak i w Twoim polu po prostu zacznie się miszmasz taki wielki robić, tak? Tak to w sumie wygląda. Dalej, czy zapłatą może być zapalenie świecy? Moim zdaniem nie może być zapalenie świecy. Po pierwsze, rytualista, który pali świecę, przestrzega, powinien w sumie przestrzegać zasad BHP. Musi się oczyścić, musi zrobić sobie ochronę siebie, przestrzeni, czyli tak, musi oczyścić siebie, musi oczyścić swoją przestrzeń, musi zrobić sobie ochronę siebie, ochronę przestrzeni, musi się uziemić, tak? Musi się połączyć ze wszechświatem, z bóstwem i tak dalej, i tak dalej. Z kim tam się łączy. Na takiej zasadzie. Ale musi się oczyścić. Osoba, która chce zapalić za Ciebie świecę, na przykład Ty wstawiasz karty, ona prosi, a zapalę za Ciebie świecę, tak? Na takiej zasadzie. I tutaj musisz wiedzieć to, że to, co dana osoba ma w polu energetycznym, automatycznie przechodzi na Ciebie. I ona też nie daje tyle energii w tę, nie wiem, w tą intencję na przykład za Ciebie, ile Ty dajesz na przykład w karty na takiej zasadzie. Tak, bo Ty masz ten swój dar, wiadomo, na takiej zasadzie dajesz tą swoją energię, dajesz swój czas, dajesz zdrowie, a ta osoba, mówi tak, wezmę świeczkę, pokażę Wam.
Wezmę sobie na przykład taką świeczkę, zapalę sobie ją po prostu, powiem, a na przykład w intencji za na przykład kartę tarota, pójdę sobie i mam to gdzieś, tak? Na takiej zasadzie. I powiedz mi, ile ona dała energii, ile ona da energii w ten, na przykład w tą intencję, w ten rytuał, a ile ty dajesz energii, łącząc się z tą osobą energetycznie, oczyszczając się wcześniej, oczyszczając przestrzeń, oczyszczając karty, kupując te karty tak naprawdę też również, zapalając świeczkę, zapalając kadzidło i tak dalej, i tak dalej. Musisz mieć te przecież te narzędzia do oczyszczania również, czy tam nawet, nie wiem, wizualizacją możesz oczyszczać, ale to również jest Twoja energia. Więc ile Ty dajesz energii, a ile daje osoba energii, zapalając jedną świeczkę z jedną intencją, tak naprawdę nie dbając o swoje BHP, bo pewnie nawet nie wie, jak ma się oczyścić, jak ma oczyścić przestrzeń, jak ma zrobić sobie ochronę, jak ma zrobić ochronę swojej przestrzeni, jak po prostu ma się uziemić, tak? Na takiej zasadzie. Co ma zrobić, żeby nic się nie podpięło podczas palenia świec, tak? Więc tutaj nie ma tej po prostu równowagi w dawaniu i braniu. Tyle dajesz od siebie dużo, a ta osoba wcale od siebie tyle nie daje, ile powinna. Więc tak to w sumie wygląda. No i wiadomo, każda wróżka, tarocista czy rytualista musi się potem odciąć od tej danej osoby. A na przykład zazwyczaj klienci, jeżeli na przykład palą świecę za wróżkę, za rytualista i tak dalej, i tak dalej, nie wiedzą tego, że mają się odciąć po prostu od tej wróżki, od tego rytualisty, od tego tarocisty, tylko automatycznie pobierają tą energię od nich, tak? Dlatego potem można w ogóle nie mieć energii. Następnie jest to, czemu musimy płacić, czemu klienci muszą płacić za wróżbę. Dlatego, że na przykład to też jest praca jak każda inna. Idziesz do sklepu, kupujesz bułki, mówi ci kasjerka, ile masz zapłacić na takiej zasadzie. Idziesz do kosmetyczki, korzystasz z jej usług, nie wiem, pedicure, manicure, na przykład maseczki, jakieś pielęgnacja i tak dalej, i tak dalej. Musisz zapłacić za usługę. Idziesz na przykład do mechanika, do elektromechanika, bo ci się rozrząd zepsuł, musisz zapłacić za usługę, czy tam biegi, obojętnie. Idziesz na przykład, powiedzmy, do fryzjera, zrobić fryzurę, na przykład zejść z czarnego do blondu, musisz za to zapłacić, tak? To jest po prostu, daję Ci takie przykłady. Musisz za to zapłacić, za wykonaną usługę musisz zapłacić. Przecież nie ukradniesz, tak? Na takiej zasadzie. Więc jeżeli idziesz do rytualisty, idziesz do wróżki, musisz za to zapłacić na takiej zasadzie. To jest też usługa. To też jest praca jak każda inna. To też musi wróżka, czy tam wróżka musi kupić karty, musisz kupić kadzidło, musi kupić świecę, tak? Żeby na przykład to oczyścić. Czy kupić na przykład wahadło, tablicę do wahadła. Czy na przykład kupić kości.
Na takiej zasadzie. Tutaj na przykład, nie wiem, do rytuału musi kupić świecę, bądź po prostu zamówić wosk, zrobić samemu świecę, gdzie musi też korzystać ze swojego gazu, czy tam, nie wiem, ogólnie elektryki na takiej zasadzie, tak czy siak, nie wiem, indukcji, obojętnie. Czy musi kupić tak samo formy do robienia świec, również musi kupić artykuły do robienia świec, bądź po prostu kupić jakieś też zioła, musi kupić jakieś inne świece po prostu ochronne, musi kupić dzwonki, czy tam kielichy, po prostu athamę, obojętnie, tak czy siak, to też jest to, że też musi kupić produkty, też musi też swój czas dać od siebie, swój czas, swoją energię, tak, swoje zdrowie, o to chodzi. Więc to też jest to, musi też na przykład, no bo to też, czy firma ewidencyjna, czy nieewidencyjna, również musi się rozliczać, tak, z ZUS-em. Co roku, czy tam z Urzędem Skarbowym, musi się po prostu rozliczać, albo co miesiąc, na takiej zasadzie, więc i musi rozwijać swoją wiedzę. Oczywiście, bo cały czas się rozwijamy, cały czas powinniśmy się rozwijać, więc to nie jest po prostu, nie powinno tego się robić za darmo, tak? Na takiej zasadzie. Następnie, tak jak powiedziałam, dług karmiczny nie tylko odpracowuje rytualista, jego bliscy, czy jej bliscy, czy tam rytualista, tarocista, ale także klienci na takiej zasadzie, też tak to wygląda. Następnie, czy dopuszczalny jest barter? Oczywiście, że tak, ale jeżeli wróżka na to, czy tam rytualista, obojętnie, na to po prostu wyrazi zgodę i to ona, on ustala, co macie w zamian, tak? Na takiej zasadzie. Tak to w sumie wygląda, żeby nie było tak, że na przykład klient, ty jako klient piszesz, mówisz, a na przykład, nie wiem, pomogę tam komuś, a ty mi zrobisz tarota. Nie, to nie ma przecież pomiędzy wami równowagi w dawaniu i braniu. Chcesz komuś pomagać? Pomagaj ze swojego dobrego serca, swojej empatii, a nie z ego, bo ty po prostu potrzebujesz na ten moment danej wróżby. Tak, to jest po prostu ego, to nie jest empatia. To nie jest dobre serce, jeżeli o to chodzi. Więc tak to w sumie wygląda. Następnie ludzie, którzy żebrzą o wróżbę na takiej zasadzie, tak naprawdę mają gdzieś czyjąś energię, czyjąś pracę, czyjś czas, tak naprawdę, który może poświęcić swoim bliskim, czyjeś zdrowie, Po prostu mają to gdzieś. Patrzą poprzez własne ego. To jest ego, to jest egoizm. To nie jest po prostu zrozumienie tego, że to też jest kogoś praca, to też jest kogoś energia, to też jest kogoś zdrowie, to też jest kogoś czas. Tak? Na takiej zasadzie. Mają to po prostu gdzieś. Dlatego proszę Was, wymieniajcie się energią na takiej zasadzie i pamiętajcie, to ustala tylko wróżka, tarocista bądź rytualista na takiej zasadzie, czy tam medium, obojętnie, jasnowidz, chociaż no w sumie no, większość z nas jest, którzy pracują w tym, a nie innym zawodzie, są również jasnowidzami, więc to zależy od nich, jaką cenę ustalą, czy to będzie pieniężna, czy to nie będzie pieniężna. Pamiętajcie też to, że szeptuchy kiedyś tak naprawdę również pomagały, ale nie pomagały za darmo. Tam była po prostu wymiana energetyczna na takiej zasadzie. A nikt z nas nie chce płacić swoim zdrowiem za to, żeby Tobie dać darmową wróżbę. Na takiej zasadzie. Tak to w sumie wygląda. Ani nie chcę po prostu, żeby komuś z nas, na przykład bliskiemu, nie wiem, partnerowi, matce, ojcu, siostrze, babce i tak dalej, i tak dalej, czy tam zwierzęciu coś się stało przez to, że po prostu Ty chcesz darmową wróżbę. Więc po prostu musicie mieć to na względzie, tak? Na takiej zasadzie. Tak to w sumie wygląda.